Siemanko, siemanko ludziska, z tej strony Teinrix i dzisiaj kolejny odcinek z Toilet Tower Defense. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie w końcu jednostkę, którą podesłała mi Wercia. Jest to jednostka Red Laser Cameraman, także już go biorę i już go zakładam. Gdzie on jest? To jest mityk Red, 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 gdzie jesteś Red? Em, tutaj, mamy go. Bardzo fajnie. Weźmiemy sobie też elfa e, jako jednostkę startową. Do tego wezmę szefa jako slowa, jeżeli będzie potrzebny. I co by tutaj jeszcze wziąć? Może wezmę drona? Drona wezmę, bo powiem szczerze, nie wiem, co to za jednostka, jakie ona ma skille. Nie sprawdzałem tego, więc sprawdzę sobie to dopiero z wami. I teraz się tak zastanawiam, na jaką mapę iść? Hmm, wiecie co? Pójdziemy jeszcze na Egg Island, jako że no event jeszcze trwa, jajka można zdobyć, mogę je jeszcze wymienić na skrzyneczki, więc startujemy Egg Island. No i oczywiście startujemy tutaj autoskipem, dajemy pierwszego elfa, dajemy tutaj sobie Santa, standardowy początek, jak zawsze. E, tylko no kolejną jednostką, którą postawię, będzie Red Laser, znaczy kolejną, kolejną po Santa, jeszcze dwa Santa postawimy i wtedy postawimy tego Red Lasera. O właśnie, jeden Santa, drugi Santa, no i teraz poczekamy sobie na Red Lasera. Tylko tak, tutaj będzie sto, dwieście, trzysta, a wiecie co, to mogę tutaj wykorzystać chyba jeszcze dwusetkę i zobaczymy teraz. O kurczę, zasięg ma fajny. Zobaczcie, ma fajny zasięg, więc ja się postaram go tutaj postawić. Nie no, już mi się <laughs> podoba. Już to ładnie rozwala. E, ciebie, elfie, mogę usunąć. Tutaj możemy upgrade'ować. Jest dobra jednostka, powiem szczerze, już mi się podoba. Ma fajny damage. O kurczę, bardzo fajny. Ja zapominam o upgrade'ach. Dobra, jak to tutaj będzie? On ma czterysta damage'u na pół sekundy. Nie, no ładnie. Ładnie to wybija. Zobaczmy, jak dual clawy pójdą. Hmm, całkiem spoko. Całkiem spoko. Upgrade'u raczej nie zrobię. Dobra, nie dał rady go wybić teraz, więc dostaję upgrade. <laughs> Haha, dostał upgrade, będzie fajnie. E, tutaj upgrade'ujemy i czekamy, i czekamy. Hmm, tysiak ma już osiemset. Nie no, damage jest naprawdę fajny. Zasięg, mam nadzieję, że dojdzie tutaj, bo postawiłem go trochę dalej właśnie, bo myślałem, że jednak tutaj sięgnie, więc to się zaraz okaże, ale upgrade'ujmy może jeszcze trochę tych Mikołajów, żeby było troszkę więcej kasy.
bo zaraz będziemy ich dużo, ale to bardzo dużo stawiali i muszą sobie tutaj poradzić. Boss przechodzi, no jeszcze jedną jednostkę albo upgrade bym tutaj musiał zrobić. Zrobimy upgrade, będzie więcej damage'u, tysiak, to jest cztery tysiaki na sekundę, bardzo ładnie, już w tym momencie mi się podoba. Boss jeszcze tutaj kawałeczek ma, o to bardzo szybko idzie, wow. Pięknie. Ej, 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 upgrade, upgrade, upgrade. Nie zapominajmy upgrade'ować. Miniguny. Mm, dobra, przechodzą. E, to nie jest dobre, jak one przechodzą. E, dobra, postaram się go wymaksować zaraz, zanim te miniguny tutaj wrócą, e, bo on by musiał mieć dobry damage. Ale tutaj już jest zasięg. Dobra, już jest ładnie, już mi się podoba. Nie wiem, ile on ma maksymalnie leveli, zaraz się przekonamy. Okej, jeszcze jeden będzie. Dobra, więc teraz tutaj powinien sobie dać radę bez problemu. Miniguny, jak tam? Pięknie, dobra, teraz jest ładny damage, teraz jest ładny damage, można się... No, nie no, pięknie, widzieliście tego bossa, jak się stopił? Wypas, wypas, dobra, teraz tutaj się mogę skupić, nie no, dobrze, dobrze jest. Troszkę upgrade zrobię Mikołajów, zaraz tutaj wrócimy, nie no, postawimy chyba jeszcze jednego obok, bo nie wiem, czy to mi wystarczy, mm, raczej czy siedem tysiaków szybko nazbieram, żeby on tutaj damage dostał maksymalny. Wydaje mi się, że jeszcze jeden level będzie i to jest max, ale zaraz się przekonamy. Um, tak jest, tutaj upgrade'ujmy, na razie sobie da radę, te mutanty szybko padną. Um, tutaj zobaczmy bossa. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, to powinno szybko paść. Dobra, to powinno bardzo szybko paść, więc upgrade, chociaż nie, chociaż nie. Postawię tutaj jeszcze jednego reda. E, tutaj, o właśnie. Stawaj, nic nie gadaj, atakuj. We dwóch będzie lepiej, bo właśnie o tych policjantów mi chodzi. Jetpack e, Police Toilet, e, bo ona będzie strzelała i może mnie zestunować, a stuny są złe aktualnie. Em, Powiem wam szczerze, że chciałbym sprawdzić, czy można je zestunować, więc em, najchętniej to bym ich nie upgrade'ował jeszcze, tylko dał szansę jakiejś jednostce tutaj podejść i walnąć stuna, więc będę tego unikał jak ognia, przynajmniej na razie. E, No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Albo postawię tutaj bliżej jednego zaraz. Hmm, może to jest opcja taka, która mi pozwoli to zweryfikować w trybie szybkim. <laughs> W bardzo szybkim trybie, także chyba tak to zrobię. Zobaczmy multiclaw. Multiclaw, multiclaw, multiclaw. Dobra, znaczy się, wiecie co, ja to może zrobię w ten sposób, że ja tutaj tego mm, drona będę chciał postawić zaraz. E, multiclaw dojdą tutaj, o kurczę, o o.
O, o, za dużo ich jest. O, można, można zestunować. Dobra, jak można zestunować, to my nie chcemy stunów. <laughs> E, dronie, dronie, ja cię tutaj troszkę upgrade'uję, proszę pomóż mi tutaj. Dobra, jeden upgrade, drugi upgrade, pięknie. Dobra, to powinniśmy wybić, czy nie? Jednak dobrze, że wziąłem tego mm, drona, bo to jednak mi dużo pomoże. E, tutaj stunów nie będziemy łapali. Dobra, wybronione. Teraz e, skupię się znowu na Santa. <laughs> Nie no, dobre jednostki, bardzo dobre jednostki mają dużo ataków, więc e, wszystko ładnie, szybko wybijają. Tylko no jeszcze... E, o, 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 dopiero teraz mamy maksa, więc teraz jest maksymalny damage. Zasięg jest ogromniasty, wypas. To jest bardzo dobry zasięg. Zobaczymy, czy damy radę sobie e, z tym Bunny Bunny. Ale no na razie jest całkiem ładnie, całkiem ładnie. Ja tutaj muszę się postarać wymaksować tych Mikołajów e, i dopiero się wziąć za te jednostki. Maksa potem postawię. No i zobaczymy, czy to da radę, czy to jest wystarczający damage razem z tym dronem. Znaczy dron, wiadomo, to nie jest damage dron, ale czy on wystarczy, żeby to przeżyć? Zaraz się przekonamy. Lecimy jeszcze w Santa, jeden Santa, jeszcze jeden. I będziemy tak daleko. Tutaj powinno wszystko paść. No tak, szybko pada wszystko. Pięknie. Dobra, samoloty, easy, easy. Dobra, ostatni Santa, boom. No i teraz upgrade'ujemy wszystkich red laserów. No i zobaczmy, jak to pójdzie. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Tutaj, o, o, nie dali rady. Oj, nie dali rady. Oj, szkoda, szkoda, szkoda. Ale dobra. Teraz będą upgrade'y, więc będzie dużo ataku, dużo dodatkowego ataku. O, właśnie raz. Dobra, pięknie, ładnie stawiamy dalej. Ja postaram się tak stawiać, żeby te jednostki mm, tutaj stały jak najdalej od tej drogi. Hmm. I od tej. Chwila, będę mógł postawić tutaj jeszcze. Czy one już będą stuny dostawały? Hmm, boję się, że będą stuny. No ale dobra, stawiamy, stawiamy. Jeden, chwila, napisy, przesuńcie się, bo ja nic nie widzę. Nic a nic. Jeden, dwa, trzy i cztery i jeszcze jeden, pięć. Pięknie, dobra, teraz upgrade'ujemy wszystkie na maksa. No i szykujemy się do usuwania Santy, nie? Jednego, drugiego, trzeciego i będziemy tutaj stawiali resztę jednostek gdzieś tutaj z tyłu. No i zobaczymy, czy ten damage wystarczy w zupełności, czy jednak nie. No i na trzydziestym trzecim chłopaków mamy tutaj wymaksowanych, jeszcze drona trzeba wymaksować. O, w tym momencie. No i teraz będziemy usuwali Mikołajów, tylko ile tutaj jest potrzebne? Chyba dziesięć tysiaków, co najmniej dziesięć tysiaków na jedną jednostkę, więc Powinno wystarczyć. Chyba mogę już wszystkie jednostki usunąć, także mam trzy dodatkowe miejsca. Eee, I nie wiem, stawiać tutaj z tyłu, czy tutaj jednak? Hmm, może z przodu postawię, bo zawsze z przodu jednostki potem można usunąć szybciej i przestawić do tyłu. Tutaj może stun wejść. Mhm, może stun wejść, niestety. No, miejmy nadzieję, że tak się nie stanie, ale dobra, stawiamy tutaj ostatnią jednostkę. Pięknie. trzydziesty szósty wave i mam wszystko wymaksowane. Czy to wystarczy? Um, czy to wystarczy? Wiecie co? Teraz się tak zastanawiam. Chyba zrobiłem mały błąd, więc tą jednostkę usuwam, bo jedno co widać, to nie ma slowa. I wydaje mi się, że bez slowa nie damy sobie rady, więc tutaj musi, ale to musi stanąć szef. Proszę bardzo, mamy szefa, upgrade'ujemy szefa na maksa. Troszkę to zepsułem, więc musimy poczekać na kasiurę osiem i pół tysiaka i dopiero szef pójdzie w górę. No i wave czterdziesty, szefuncio wymaksowany, mamy wszystko wymaksowane, trochę jednostek tutaj przechodzi, ale fajne jest to, że ten dron tutaj tak blisko jest. Zobaczcie, co tutaj się dzieje z dronem. On co chwilę wyskakuje, wyskakuje, wyskakuje i szybko leczy tutaj jedną jednostkę, która jest na rogu. Czy damy radę? Mm, no nie wiem, nie wiem, czy damy radę na autoskipie, także zaraz się przekonamy. Te jednostki coraz dalej zachodzą, to mnie troszkę martwi, no ale miejmy nadzieję, że to się uda. Tutaj te jednostki zaczną się zatrzymywać, tak jest, wyskakują, dron leczy, więc wszystkie jednostki, każda, jedna za drugą, będą podchodziły, stunowały, a ja to wszystko będę leczył. To jest zarąbiste. No zobaczmy, czterdziesty drugi wave, o kurczę, troszkę tego przechodzi. Niestety jak atakujemy tutaj z tyłu, to nie atakujemy z przodu. O, teraz się zaczęło troszkę z przodu. Damage jest fajny, zobaczcie, tutaj, no jeżeli patrzymy na te jednostki tutaj, co się dzieje, no to jest damage fajny, ogarniamy. Ale teraz to się będzie teraz za dużo stakowało i nie wiem, czy to wybronimy. czterdziesty szósty, czterdziesty trzeci wave, masakra się robi. Dobra, tutaj, o, te jednostki dosyć szybko padają. Dobra, dobra. O, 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 ale te, te jednostki jak mi przejdą, to nie będzie ciekawie. O, o, glitch, pierwszy glitch leci. O, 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 o. O. Na styk, na styk, ale tego glitcha już chyba nie wybronimy, jeżeli się nie zatrzyma. Zatrzymaj się, chłopie! Nie, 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 nie! Aj, masakra, masakra. No co mogę powiedzieć o tej jednostce? Bardzo fajna jednostka, naprawdę podoba mi się. Damage ma bardzo ładny, ale na autoskipie nie daje sobie rady, przynajmniej nie na eventowej mapce. Mimo wszystko mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Zostawcie jeszcze subika pod filmikiem, jeżeli tego nie zrobiliście. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, hej!